Spektakularne wypadki morskie, takie jak wypadek Titanica czy Costa Concordii, wyzwalają tworzenie norm prawnych o, jeszcze po Concordii nie możemy tego powiedzieć, prawda? Ale po Titanicu z pewnością, po, po, de, de, po, po, po Estonii tak samo. Wyzwalają tworzenie norm prawnych o charakterze zapobiegawczym, <coughs> przepraszam, jako panaceum w zasadzie na zawodność czynnika ludzkiego. To jest poziom uniwersalny. My to obserwujemy w prawie przez przede wszystkim szybkie dosyć po każdej takiej tragedii, katastrofie czy wypadku podpisywanie różnego rodzaju umów międzynarodowych czy innych aktów normatywnych, które takie środki prewencyjne, instrumenty prewencyjne, zapobiegawcze zawierają. Natomiast czy tworzenie wielu, wielu norm prawnych, standardów prawnych rzeczywiście jest tym środkiem, tym lekarstwem na, na, zarząd-, na, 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 na brak bezpieczeństwa, na, na skutki w zasadzie, na to, co się dzieje, no to to jest kwestia dyskusyjna. Natomiast na poziomie uniwersalnym rzeczywiście to jest obserwowalne. Na poziomie regionalnym, na przykład w Unii Europejskiej, rzeczywiście obserwuje się dosyć dużą presję, która wymusza takie namnażanie się prawa. I to prawa o coraz szerszym zakresie, większej oczywiście surowości. I tutaj prawo Unii Europejskiej jest świetnym w zasadzie przykładem do podjęcia dyskusji. No i ten brak zgodności prawa krajowego z prawem międzynarodowym już na poziomie prawa krajowego w poszczególnych państwach, który skutkuje naruszeniem zasad bezpieczeństwa życia na morzu i bezpieczeństwa morskiego w takim bardzo, bardzo szerokim ujęciu i w tym kontekście, o którym ja dzisiaj wspomniałam, czyli kontroli, zarządzania, kultury i wykonywania prawa. I w zasadzie to zdjęcie zamyka moją prezentację. To jest przypadek, wypadek, który jest nam wszystkim bardzo dobrze znany. I pytanie na koniec. Można powiedzieć, że to jest pytanie retoryczne, a może filozoficzne, a może psychologiczne. Kto ma zarządzać kapitanem? Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy bardzo pani doktor. Kto ma zarządzać kapitanem? Wydaje mi się, że kapitanowie, którzy są tutaj na sali, wiedzą, kto nimi zarządza generalnie rzecz biorąc.